Jesteśmy w ostatniej fazie przygotowania remontu. Remont ma na celu powiększenie naszego domu o rozbudowę o cztery nowe pomieszczenia.
Jak to rozbudujemy, to w każdym pokoju będzie dwójka dzieci maksymalnie. Dodatkowo dojdzie jeszcze jedna, czyli trzecia łazienka na górze. Nie będzie takiego ścisku. Teraz dzieci siedzą w pokojach i w największym siedzi czwórka, w mniejszym też siedzi czwórka.
Miłość to relacje, to jest bycie ze sobą, to jest nasz czas, to są ludzie, czyli mali ludzie mieszkający z nami w domu. Na dom to są mury, a, a mury to są <laughs> pieniądze. To są pieniądze, które obecnie zbieramy, tak? Jest założone na portalu zrzutka kropka p l jakby nasze takie subkonto, na które można wpłacać pieniądze na właśnie rozbudowę rodzinnego domu dziecka. My możemy z siebie dać, i tak nam się wydaje, że dajemy tyle, ile mamy miłości, serca, te, te, tego jakby, no, czy dobra, czy czasu, czy czegokolwiek. No, ale żeby, żeby pieniądze tak szybko przychodziły, jak właśnie ta miłość i taka potrzeba jakby bycia razem, to na pewno byśmy nie, nie, nie byłoby żadnej zrzutki na, na rozbudowę.